Słuchaj, rynek kryptowalut w ostatnim czasie zdecydowanie zalicza się do takich jednych z najbardziej turbulentnych. Oczywiście nie oznacza to, że nie ma tutaj okazji, żeby coś uskubać dla samego siebie. I dzisiaj skupimy się właśnie na tym, co konkretnie się dzieje na rynku oraz jak możemy wykorzystać te turbulencje, bo rzeczywiście rynek w ostatnim czasie przypomina taką kolejkę górską trochę, raz do góry, raz na dół, ale te ruchy właśnie my będziemy wykorzystywać. A myślę, że ten obrazek z lewej fajnie obrazuje właśnie aktualną sytuację na rynku. Jakieś kasyno, nie wiadomo co się dzieje, nie wiadomo kto gra, jakieś duże torby gdzieś tam w tle. O to właśnie chodzi, po to tutaj przyszliśmy, niektórzy z nas przynajmniej. Dlatego zapraszam do oglądania, polecam obejrzeć od samego początku do samego końca, bo ja ten materiał ustrukturyzowałem w taki sposób, aby po prostu wszystko miało sens i pod koniec składało się wszystko w jedną spójną całość, ok? No to lecimy. Tak więc zaczniemy sobie od Bitcoina. W ostatnim czasie dużo się tutaj nie dzieje. Jeśli chodzi o takie większe, bardziej zdecydowane ruchy, to myślę, że warto obserwować dwa poziomy, a mianowicie jest to poziom trzydziestu tysięcy dolarów, który okazał się mocnym oporem w ostatnim czasie i przebicie właśnie tej linii będzie miejscem, w którym longi mają większy sens niż mniejszy. A z drugiej strony mamy tutaj poziom wsparcia przy dwudziestu siedmiu tysiącach dolarów i to właśnie przebicie tej linii będzie miejscem, w którym ja osobiście będę szukał jakichś shortów do rozegrania. A tym bardziej ta niebieska linia tutaj to jest E M A pięćdziesiąt, średnia krocząca pięćdziesiątka, która w ostatnim czasie stanowiła wsparcie dla tych tutaj dużych ruchów, które miały miejsce na przestrzeni ostatnich miesięcy. Więc to jest takie trochę uproszczenie aktualnej sytuacji w moim wydaniu. Testuję ostatnio też parę płatnych wskaźników, które na chwilę obecną muszę przyznać, że naprawdę wyróżniają się ciekawą skutecznością i w tym zakresie to myślę, że więcej będę się dzielił z Wami na moim Telegramie, który znajdziesz w opisie tego filmu i przy komentarzu. Jest to taki nowy kanał na Telegramie, w którym będę wrzucał jakieś tam swoje zagrywki, analizy, takie stricte tradingowe. Tak więc jeśli jesteście chętni, to możecie tam dołączyć, a jak nie, to spoko. Lecimy dalej. Tutaj niżej mamy dominację Bitcoina. Ja tutaj nie będę się powtarzał, bo ostatnie parę materiałów przeznaczyłem na to, co się właśnie tutaj dzieje. Dlatego teraz jeszcze bardziej poszerzę ten temat. Memecoin PEPE zdecydowanie w ostatnim czasie pojawił się w najbardziej odpowiednim dla tego typu przedsięwzięcia, e, momencie na rynku. Otóż zaledwie jakieś dwadzieścia dni temu do teraz projekt ten osiągnął kapitalizację około siedmiuset milionów dolarów, a dzięki temu znalazł się w topowej setce największych kryptowalut na świecie, czyli na chwilę obecną to żaba PEPE konkuruje z projektami, które budowały swoją markę oraz infrastrukturę, całe ekosystemy przez lata lub miesiące. To przyszedł taki PEPE i zaorał dużą część rynku. I to myślę, że też jest taki ciekawy case, aby się zastanowić nad tym, że w rynku po prostu jeszcze jest moc. Osoby, co myślą, że kryptowaluty, ta branża kryptowalut już wyczerpała swoje asy w rękawie na ten rok, są zdecydowanie w błędzie. Jak widać, znajdą się głodni inwestorzy, inwestorzy głodni ryzyka i możliwe, że ta płynność wyssana przez PEPE powędruje później w już takie bardziej legitniejsze pozycje. Legitniejsze pozycje, no właśnie. Ja takimi staram się z wami dzielić na bieżąco, ale w ostatnim czasie to różnych memcoinów, shitcoinów i innych po prostu projektów, które najprawdopodobniej przestaną istnieć za parę dni, tygodni czy miesięcy, powstaje właśnie teraz i to na sieci Ethereum, co się odbiło na opłatach za gaz. Ja parę filmów temu mówiłem o tym tutaj momencie, który był wtedy drugim najdroższym okresem na rynku, jeśli chodzi o opłaty transakcyjne na Ethereum. Teraz, jak widać, jest jeszcze drożej. Cena za gaz osiągnęła prawie sto gwei, co jest tak naprawdę spora kwota, która tworzy swego rodzaju takie wąskie gardło, jeśli chodzi o inwestycje mniejszych inwestorów w jakieś poszczególne projekty. I tutaj również jest ciekawa sprawa do rozważenia. Otóż to właśnie wieloryby, ich stać na te opłaty, dla nich to jest nic. I to właśnie dlatego one teraz robią swoje ruchy w tej sieci, tworzą nowe projekty i tak dalej, i tak dalej, inwestują w nie wcześniej, bo mogą sobie na to pozwolić. Później, gdy już gaz się uspokoi, to takie wieloryby będą mogły czerpać owocki swojej pracy w tym właśnie okresie na rynku. I wiele osób w ostatnim czasie pisało mi, że wzrost gazu został spowodowany mintowaniem e, kryptowaluty X E N. No i jest to jakiś tam czynnik, który do tego doprowadził, ale zdecydowanie nie jedyny, szczególnie w ostatnim czasie, gdy powstaje tyle nowych projektów, tyle kolejnych rywalów PEPE. A to dla hodlerów i posiadaczy Ethereum może okazać się dobrą sprawą, dlatego że w zaledwie ostatnie siedem dni spalone zostało prawie trzydzieści tysięcy E T H, a w ciągu miesiąca aż siedemdziesiąt dwa tysięcy E T H zostało spalone. I widzimy, że E T H nadal trzyma się modelu deflacyjnego, co w długim terminie odbije się prędzej czy później na wycenie tego ekosystemu. Wracając do PEPE oraz możliwości zarobkowych w tym właśnie teraz, e, czasie na rynku, to od paru dni można shortować oraz longować na ByBit. Jest to jedna z bardzo niewielu giełd, na których rzeczywiście można grać na lewarze, na tej kryptowalucie. A parę dni przed było to możliwe na giełdzie M E X C. Ten wykres, który teraz widzisz, to on sięga wczoraj, czyli trzeciego maja, dzisiaj jest czwartego maja, ja nagrywam ten materiał czwartego maja. I wiele osób myślało, że PEPE już osiągnęło swój szczyt i będą shortować. Jak widać, po tym co tutaj widzimy, to wleciał soczysty short squeeze, co nie chcę mówić, że było do przewidzenia, ale patrząc po tak ogromnym funding rate, to po prostu widać, że coś jest na rzeczy. Tą metrykę widzę ja, widzisz ty. Wszyscy mają w nią wgląd, a tym bardziej osoby, które rozgrywają ten rynek, wiedzą, że my to widzimy i to wykorzystują do swoich zamiarów. Ale nie oznacza to, że nie warto próbować tutaj coś ugrać dla siebie. Ostatnio na Discordzie w koszarach tradingu to nasz trader Mike publicznie dzielił się swoją zagrywką, swoim shortem na PEPE, którego wynikiem było dwanaście tysięcy dolarów zysku w piętnaście minut na małej dźwigni, jak widzimy. I jeśli chodzi o kolejne jego zagrania, to będą publikowane tutaj w Discordzie, w darmowej sekcji V I P. To jest kompletnie darmowy Discord jakby co i możecie na luzie dołączyć. Ja wam zostawiłem link w opisie tego filmu oraz przy piętym komentarzu. Kliknijcie, przeklikajcie sobie, może znajdziecie coś tam, co was zainteresuje. Idąc dalej, to wiele twórców kopiuje PEPE lub tworzy podobne projekty, rywali dla PEPE. Większość z nich wiadomo jak skończy, ale część z nich rzeczywiście może się udać, przynajmniej w krótkim terminie. Uważam, że projekty, które mają jakiś tam memowy charakter, to przynajmniej w mojej opinii nie, nie nadają się na trzymanie jakoś tam długoterminowo, czy trzymanie pod hossę, taką bardziej pełnoprawną hossę, czy uśrednianie w czasie. Jeśli coś rozgrywać o takim charakterze, to teraz i zaraz podzielę się z wami moimi konkretnymi znaleziskami. A jeśli chcecie rzeczywiście tutaj próbować swoich sił, coś wytradować, to tak jak mówiłem, dźwignia na PEPE jest dostępna na ByBit. Ja do niczego tutaj nie namawiam, mówię wam o tym tylko dlatego, że na jakimś Binance czy O K X lub KuCoinie, innych takich topowych giełdach na razie przynajmniej jeszcze nie ma dźwigni. Tak więc zostawiłem wam klasycznie link w opisie i przy pięknym komentarzu pod tym filmem i przy okazji możecie się załapać na bonus trzydzieści dolarów, jakieś sto dwadzieścia złotych to jest na chwilę obecną, tak więc może się zwyczajnie opłacić już na sam start. Przeniesiemy się teraz na zakładkę New Cryptocurrencies w CoinMarketCap. Jak zejdziemy sobie niżej, tutaj znajdziemy, że tego typu memowe coiny wyskoczyły jak grzyby po deszczu. Widzimy, jest wiele wariacji różnych PEPE, Doge, jakiś Pepito i inne trendujące memy z ostatnich miesięcy, jak i lat. Nawet tutaj widzimy, że jest jakaś kryptowaluta, SpongeBob się nazywa. I spójrzmy sobie na przykład tutaj. Kryptowaluta ta powstała dosłownie wczoraj i już kapitalizacja znajduje się na poziomie piętnastu i pół miliona dolarów. Wchodząc na stronę, to zobaczymy, jak niewiele potrzeba, aby ludzie zdecydowali włożyć swoje pieniądze w to. To, co teraz widzicie, to jest cała strona. Mamy tutaj prosty panel do zakupu tokenów, ikonki do mediów społecznościowych i to w sumie no tyle. Więc jak widzimy, to znajdujemy się w ciekawym momencie na rynku. I nie mówię tutaj o samych memcoinach, które startują na lewo i na prawo. Widać, że to są projekty tworzone przez ludzi, którzy już mają kontakty. Kontakty na przykład na jakimś CoinMarketCapie, bo jednak listing, z tego co wiem, na CoinMarketCap czy CoinGecko wiąże się z całym procesem weryfikacji. Czasami trzeba czekać tygodnie, może sami nieraz widzieliście na jakichś tam profilach społecznościowych innych projektów, które oglądaliście, że złożyli wniosek o listing właśnie na CoinMarketCap i dopiero po paru tygodniach rzeczywiście projekt ląduje na takiej stronie. Co więcej, to żeby taka kryptowaluta rzeczywiście nabrała trakcji, to ktoś musi o niej mówić. Popyt musi się skądś wziąć.
Zatem na Twitterze widzimy, że ticker Sponge rzeczywiście pojawia się już od wczoraj i to zdarza się, że od znanych profili o niemałej ilości obserwatorów. Więc jak sami zresztą widzicie, to przynajmniej na chwilę obecną wydaje się to nieco bardziej taka kontrolowana akcja, nie w przypadku jakichś tam randomowych coinów, które są hurtowo e, tworzone. Tak jak to było w tej historyjce sprzed tygodnia czy dwóch, którym można było sprawdzić na blockchainie, że powstało sto czternaście memcoinów w ciągu dwóch miesięcy. One oczywiście były e, rugowane i wysyłane na jeden adres, jak ta grafika tutaj nam ładnie pokazuje. No dobra, przejdźmy sobie teraz dalej. Więc idąc dalej, najpierw skupimy się na bardziej ryzykownej pozycji, a za chwilę skupimy się na takich stabilniejszych opcjach. Więc MoonBitrum to jest projekt, który znalazłem, który będzie dopiero startował. Wydaje mi się, że w poniedziałek, jeśli dobrze pamiętam. I widzę tutaj ciekawą okazję z takiej perspektywy, że tak jak mówiłem, sieć E T H jest teraz zdecydowanie przeciążona i widzę tutaj prawdopodobieństwo wystąpienia takiego scenariuszu, że projekty zaczną bardziej budować na tańszych sieciach, jak na przykład Binance Smart Chain, jak i Arbitrum. Arbitrum też jest takim gorącym tematem w ostatnim czasie i widać, że twórcy chcą to wykorzystać. I jeśli chodzi o takie memowe projekty, memcoiny, to szczerze myślę, że nie ma co za bardzo się tutaj wczytywać w co jest napisane na przykład pod tutaj pozycjami twórców, bo tutaj mogą sobie napisać wszystko, co chcą. Warto patrzeć na to, czy taki projekt przyjmie się w społeczności takiej degenerackiej kryptowalut. Co więcej, to widać, że przynajmniej dodali tutaj white paper, jakąś roadmapę, tokenomię, a to może trzymać inwestorów w przekonaniu, że coś z tego będzie w przyszłości. Ja mogę się mylić oczywiście, ale jeśli chodzi o taką krótkoterminową zagrywkę, to myślę, że spróbuję swoich sił tutaj w MoonBitrum. I jeśli coś ciekawego lub wartego uwagi zadzieje się w tym temacie, to oczywiście będę Was na bieżąco informował na moim Twitterze oraz Telegramie, tak więc tam również warto być na bieżąco. MoonBitrum, jeśli chodzi o Twittera, to jest dopiero w powijakach, czyli tak jak mówię, jest tutaj bardzo świeży projekt. Szczerze to dawno się nie załapałem tak wcześnie na e, jakiś projekt. No i zobaczymy, co z tego będzie. A teraz na mniej degenerackich opcjach. Otóż taki DEXTools, oprócz faktu, że trzyma się bardzo dobrze w ostatnich miesiącach, to właśnie takie alt seasony, meme seasony bardzo sprzyjają tej kryptowalucie, jak i całej platformie, dlatego że nowe projekty naturalnie muszą być gdzieś listowane, a DEXTools jest jedną z takich pierwszych przystani, jeśli chodzi o handel oraz agregację wszystkich danych, na przykład sociale, cena, kapitalizacja i tak dalej, i tak dalej, dla nowych projektów. Taki CoinMarketCap to już wiąże się z jakąś tam weryfikacją, całym procesem sprawdzania projektów, taki dołączenia na tą stronę, a na DEXTools to taki próg wejścia na platformę jest o wiele mniejszy, co zdecydowanie odbija się na wycenie tego projektu, gdyż kryptowaluta D E X T ma swoje użytki, jeśli chodzi tam o odświeżanie sociali na ich stronach, jeśli chodzi o na przykład odświeżanie danych oraz uzyskiwanie jeszcze większej ekspozycji dla projektów na właśnie DEXTools. Warto sobie poczytać. I tutaj jeśli chodzi o kupno tej kryptowaluty, to ja już się nastawiam właśnie od paru dobrych tygodni.
Czekałem na jakąś większą korektę, ale nie ukrywam, że się nie załapałem i jeśli taka rzeczywiście będzie miała miejsce, to już Wam z góry mówię, że ja będę kupował. A idąc dalej tym tokiem myślenia, to platforma PinkSale o dwukrotnie mniejszej kapitalizacji od DEXTools, około dwukrotnej, na poziomie osiemnastu milionów dolarów dziewięćset tysięcy, również korzysta na tym, gdy nowe projekty powstają. PinkSale jest to platforma do tworzenia różnych takich inicjalnych sprzedaży tokenów, mamy tutaj nawet oznaczenie, że to jest launchpad, oraz cały taki kreator sprzedaży, jak i nawet tokenów w jednym miejscu. Nieraz widziałem ciekawe perełki na PinkSale'u i jest to zdecydowanie pozycja, którą mam na oku. A jeśli chodzi o inne launchpady, to możecie się spodziewać kolejnego materiału skupionego właśnie na nich, czyli jakie warto mieć na oku według mnie oraz które w przyszłości mogą najbardziej zaowocować. Nie będę się tutaj powtarzał i mówił jakichś oczywistych rzeczy, że to jest ogromne ryzyko. Ja do niczego was tutaj nie namawiam. To, co się dzieje teraz na rynku, to jest dla mnie niesamowite, to jest wręcz ewenement. Nigdzie indziej nie widziałem, aby no w parę dni, tak jak właśnie taki Sponge, jak mówiłem wcześniej, zebrał no prawie dwadzieścia milionów dolarów na tą chwilę. A to jest oczywiście jeden z wielu przykładów i lista cały czas się powiększa. No i tak, jeśli chodzi o memcoiny, które ja osobiście rozgrywam lub posiadam, to możliwe, że jeśli obserwowaliście mnie na Twitterze, to widzieliście moje punkty wejścia i wyjścia w Arbinu, pierwszy taki pieskowy mem na Arbitrum. Ja wyszedłem z niego moim wkładem i zostały mi po prostu tokeny na tą chwilę. Ja ich nie dotykam. Myślę, że jeszcze potrzymam je parę miesięcy. Są to tokeny w pewnym sensie za darmo, więc w sumie nie ma co teraz sprzedawać. A taki SpongeBob to ja szczerze przez chwilę czułem lekkie FOMO, nie mówię, że nie, ale finalnie to nic tu nie ruszałem. Czy to się okaże dobre, czy nie, to po prostu czas pokaże. Ja gratuluję wszystkim, którzy umieją lub po prostu trafili odpowiednio i rzeczywiście weszli w jakiś taki memecoin. Jak widać, wiele jest tutaj do ugrania. I osobiście nie mam nic przeciwko jakimś krótkim zagrywkom, jeśli chodzi tutaj o rozgrywanie takiego okresu na rynku. I warto mieć też tutaj na uwadze fakt, że jeśli jakaś kryptowaluta dała nam zarobić, no to oczywiście nam realizować zyski, ale żeby się nie zakochiwać w tym i te zyski najlepiej, żeby były większe niż mniejsze. Jakiś tam moonbag można sobie zostawić, tak jak ja właśnie w przypadku Arbinu. Niech dzieje się wola boska. Takie sytuacje są dosyć rzadkie, mówiąc o skali tutaj wzrostów. Dlatego rzeczywista realizacja zysków może naprawdę tutaj wiele zdziałać, jeśli już rzeczywiście traficie na coś wartego uwagi. No i tak jak wspomniałem, to będę polował na MoonBitrum najprawdopodobniej. Jeszcze nie widziałem, aby ktoś wielki o tym mówił. No ale tak jak mówiłem, to jest jedynie jakaś tam mała zagrywka, ja tutaj dużo kasy nie będę w to wrzucał. Co będzie, to będzie. Tak samo dla mnie to nie jest pozycja na hodl, tylko żeby w stosunkowo krótkim czasie coś tutaj spróbować ugrać. Na arenie tradingu, o której wspominałem jakiś czas temu, mieliśmy dojście do bardzo ciekawej informacji z jednej z takich grupek, w której są ci wszyscy tacy dubajscy influencerzy, tam jeżdżą tymi Lambo. I rozgrywaliśmy tutaj jeden z memecoinów, który był właśnie współtworzony przez nich, czy tam współpromowany. I rzeczywiście tutaj niektórym, włącznie ze mną, udało się fajnie to rozegrać. Nabór do areny jakby co jest zamknięty na tą chwilę. Wiele osób pisało do mnie w sprawie dołączenia do tej grupy.
No i tak jak mówiłem, to na chwilę obecną nie da się dołączyć do niej. Jeśli znowu będzie taka możliwość, to oczywiście będę Was informował na bieżąco. No i to by było na tyle na dzisiaj. Tak jak mówiłem, warto spojrzeć w opis pod tym filmem. Znajdziecie tam wiele materiałów, które mogą Wam zdecydowanie pomóc w Waszej przygodzie z kryptowalutami. Co więcej, to ja w ostatnim czasie wrzuciłem parę materiałów odnośnie swing tradingu, tradingu dla początkujących oraz moich własnych strategii tradingowych, dzięki którym regularnie zarabiam na tym rynku. Myślę, że to jest idealny czas na naukę. Uważam, że czekają nas jeszcze duże ruchy w nadchodzących miesiącach oraz w przyszłym roku, więc uzbrojenie się w taką wiedzę właśnie teraz zdecydowanie da Tobie przewagę nad ludźmi, którzy dopiero będą wtedy się interesować tematem. Tak więc powodzenia, uważajcie na siebie, trzymajcie się i cześć!